Pan Oksandry, proszę. Dziękuję. Będzie mi mówić ciężko po błyskotliwym wystąpieniu Pana Witalia i gruntownego wystąpienia Pana Igora. Po drugie Mam rolę występowania jako przedstawiciela diabła albo adwokata diabła. I trzecia złożoność. Jestem wymuszony mówić z punktu widzenia, bowiem zgadzam się w pełni z panem Portnikowem, że powiedzieć co będzie z Ukrainą za 3-5 lat nie tak trudno. Powstanie nowe państwo, powstanie nowa sytuacja, e, przed, e, prawdopodobnie w tych samych granicach, e, których jest dzisiaj mniej więcej. Ale powiedzieć, co będzie za pół roku, co będzie za miesiąc, e, to jest trudne. Ja będę starał się mówić o tym krótkim wymiarze czasowym i wydaje mi się, że jest to także niezbędne. Niestety moje spojrzenie na ten okres nie będzie na to optymistyczne, wręcz odwrotnie, pesymistyczne. Po pierwsze, co chciałbym powiedzieć, gdy pan Witali mówił o krachu ukraińskiego państwa z punktu widzenia gospodarczego, dodam drugi komponent, wymiar to pełny rozpad instytucji. W ciągu ostatnich dziesięciu lat, Poczynając z 2002-2003 roku sowieckie instytuty, które zostały odnowione przez Leonida Kuczmę w 1996-1997 roku, wyczerpały swoje możliwości, reformy się nie odbyły i wymierały pomału. Przeszły, odbyły, odbyło się, miało miejsce około cztery fale zmian politycznych, gdy zmieniały się nie tylko wierzchołki biurokracji, ale także na średnim poziomie w ministerstwach a na Ukrainie struktura jest taka departamenty. Departamenty dzielą się na wydziały, a niżej jeszcze mniejsze jednostki. Przynajmniej te cztery poziomy zmieniały się około cztery razy. Kto tam pozostał? Ludzie, którzy chociażby w sposób prymitywny sposób wyobrażali sobie, mieli tak zwaną pamięć instytucjonalną, takich nie pozostało. E, za te pieniądze, e, które teraz płacą, nie, fachowcy nie chcą pracować. Chociaż z punktu widzenia e, tych miar wewnętrznych to są niezłe e, płace. E, pier, pierwsze rozpad instytucjonalny. Drugie, e, ba, bardzo poważny spadek poziomu profesjonalizmu mam zaszczyt pracować w strategicznej w Instytucie Badań Strategicznych Aparatu Rady Bezpieczeństwa Narodowego Ukrainy. Ukrainy. Pracowałem tam oczywiście w kierownictwie. Pracowałem też w kierownictwie innych struktur jako zastępca dyrektora Instytutu Badań Strategicznych i odczuwałem, że gdzieś od 2005-2006 roku pryncypialnie zmienił się podejście do ekspertyz. Jeżeli wcześniej e, mniej więcej wszelkie ekspertyzy brane były pod uwagę, nie powiem, że kierownictwo polityczne e, brało je pod uwagę zawsze, tym niemniej czytało e, i niekiedy uwzględniało, ale po 2005-2006 roku nasze kierownictwo. Odbył, odbył się szalony rozwój talentów, rozumu naszego kierownictwa, i przestało ono brać pod uwagę eksperty, ekspertyzję. Odbyła się bardzo interesująca rzecz. Polityczne, gospodarcze kierownictwo naszego kraju, ludzie podejmujący najważniejsze decyzje państwowe, te, ta, ta, ta elita polityczno-gospodarcza oderwała się od realnego życia. Żyją w pewnej przestrzeni, w której wszystko nie, jest dobrze. Tam jest rzeczywiście wszystko dobrze. Nie taki roku, duże Są takie m, chwile, które i, i ważne. Od 2006 roku E, wzrosła ilość awarii, e, wypadków samochodowych z udziałem dzieci, e, e, a nie tylko dzieci, e, wyższych urzędników, kierownictwa e, korporacji, kierownictwa państwowego. E, u wielu osób powstały e, odczucia, że ich nie dotyczą e, ani, ani prawo ludzkie, ani też prawo przyrody. E, ludzkie prawo prawo istnienia, związane z istnieniem społeczeństwa, to widzimy teraz do czego doprowadziło. Otóż w pierwszej kolejności problemy instytucjonalne, druga kwestia problem upadku profesjonalizmu i co jest niezwykle nieprzyjemne. Upadku i, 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 tak żeby można było prognozować to, co się, że, nie, że po niepodpisaniu podpisaniu umowy w Vilnius stowarzyszeniowej było zrozumiałe, że coś się on będzie, ale że po tym będą konsekwentnie konsekwentnie robione droga, która będzie zaostrzać sytuację, tego to ciężko było przewidzieć. A z czym to jest związane? Nie, ben, nie będę to wiązać z czyjąś złą wolą. No takie widzenie świata po prostu u tych ludzi. Pobili studentów 29 w noc 29 na 30. Czy 30 rano? W tym dniu. Decyzja dotycząca ministra spraw wewnętrznych kierowników, decyzja dotycząca kierownictwa policji i sprawa byłaby rozwiązana. I tak dalej. Za każdym, za każdym, w, każdym razie, kiedy, w każdym razie, kiedy mamy kryzys, wybieramy drogę na zaostrzenie tego kryzysu i to wywołuje niezwykłe zaniepokojenie przyszłością Ukrainy. За напокоєние загинуть. Pytanie, czy odbywa się radykalizacja Majdanu? Oczywiście, że się odbywa. Jeżeli w ciągu dwóch i pół miesiąca nie możemy rozwiązać e, najbardziej głębokiego e, za postsowiecką sowiecką historię Ukrainy e, kryzysu, to ludzie zaczynają szukać innych metod. Zaczynają szukać, e, jak rozwiązywać e, ten problem, jeżeli po, e, system polityczny nie może go rozwiązać. E, pojawiają się tam ekstremiści, zapytacie. Oczywiście, że się pojawiają, jeżeli po raz od 96 lat w Kijowie mamy miejsce, właściwie e, e, walki e, uliczne rzucają koktajle Mołotowa, to co to jeżeli nie ekstremizm? Inną, inna sprawa, kto doprowadził do tego e, wybuchu ekstremizmu, kto go sprowokował? Trzecie pytanie. I kto Niestety e, mamy wrażenie, że kierownictwo polityczne e, kraju, a co gorsze akcjonariusze tego kraju nie całkiem są świadomi e, powagi e, sytuacji, która w tej chwili jest. I e, strategia, podejście, e, które mamy teraz związane z, e, z rozciąganiem e, tego, tej sprawy, e, to tylko pogłębia ryzyko i tworzy e, bardzo poważne niebezpieczeństwo nie tylko e, wojny domowej, konfliktu e, społecznego, ale powstania e, bardzo niesprzyjających, ekstremistycznych. Przejścia konfliktu z politycznego na uliczny. Dużo mówiliśmy tutaj o wpływie rosyjskim. Paradoksalnie, ale fakt jest taki, że rzeczywiście wpływ rosyjski jest przez wielu przyjmowany jako decydujący, a w rzeczywistości Rosja ma bardzo ograniczone instrumenty wpływu na sytuację na Ukrainie. Jedynym rzeczywiście pro prorosyjskim politykiem Wiktor Medwyczuk z jego wybitnym spo społecznym ruchem społecznym Ukraiński Wybór ma stabilny ranking poparcia. Gdzieś na wysokości 1%. Nie wiem, czy, czy kiedykolwiek przekroczył 1%. Widzicie. Czyli, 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 czyli jednak miał troszkę, nieco więcej, ale ja jestem rusofobem, więc, więc mogę mówić tylko o procencie. No ja stary rusofob, ja co znam, ja już dawno Do tego jestem paranoikiem. Pan, pan Portników mówi, że paranoikami jesteśmy wszyscy. O, otóż faktor czynnik rosy rosyjskiego wpływu politycznego jest słaby. Rosyjskie intelektualne możliwości rozumienia tego, co się odbywa na Ukrainie, bardzo ograniczone są. W rzeczywistości ja, ja nie mówię o propagandzie. Propaganda jest taka, jaka jest, ale jest, mamy wrażenie, że w kierownictwie rosyjskim wielu, wielu uwierzyło we własną propagandę, a to jest najstraszniejsze wojskowe możliwości. Można mówić wiele, ale armia rosyjska inaczej niż Gruzja, e, e, inaczej w przypadku do wojny gruzińskiej nie przygotowywała się, nie przygotowuje się do poważnych e, działań na Ukrainie. A po drugie można mówić co e, e, chcecie, ale Gruzja to nie Ukraina. I ten konflikt... E, w Karaju, w którym jest 17 e, e, jądrowych reaktorów. I 17 tysięcy obiektów e, w podwyższonym niebezpieczeństwie. Jeżeli tam, dojdzie, jeżeli tutaj dojdzie do czegoś e, na, na, na działanie wojen, po, po, do działań wojennych podobnego, to będzie to katastrofa nie tylko dla Ukrainy, ale dla całego kontynentu, a w pierwszej kolejności dla Federacji e, Rosyjskiej, bo e, większa część ludzi ucieknie nie do Polski, ale do Rosji. I to e, należy uwzględnić. I uświadamiać. Więc co my razem z Wami mamy? Mamy z jednej strony grupę ludzi, którzy kierują państwem ukraińskim, ale nie w pełni są świadomi tego, jakie są możliwości i następstwa polityki, którą prowadzą w wyniku tego że mają ograniczony poziom bólu próg bólu i odczucie niebezpieczeństwa. Mamy stopniowo Mamy ludzi na ulicy, którzy stopniowo radykalizują się i, i którzy tracą zaufanie, powagę. Wobec samej opozycji, która demonstruje swoją niemożliwość rozwiązania tego problemu i wzrasta rola tzw. komendantów polowych. Ci ludzie nie są źli, ponieważ są ludźmi. Jeżeli widzą, że coś się nie działa, to szukają innych możliwości, które zadziałają. Mówią, popróbujmy czegoś innego. Wszyscy ludzie są jednakowi. Każdy działa tak, jak działa. Mamy nieadekwat stanowisko Rosji, które nie ma odpowiednich instrumentów, więc innymi nie mają nawet mają problemy z pieniędzmi. Mamy zbyt ograniczone stanowisko, ostrożne stanowisko Unii Europejskiej, ma, e, o, to, które wystarczająco dobrze oceniła e, sekreta, zastępca sekretarza stanu pani szefa sekretarze stanu Stanów Zjednoczonych, która dosadnie określiła to stanowisko. E, w myli, no, w myli, mamy tez, w myli, też w mle, to, e, w pozycję Stanów Zjednoczonych. Jak więc rozwija się sytuacja, będzie rozwijała się sytuacja na Ukrainie. Najbardziej możliwy scenariusz to mimo wszystko, to wielu w naszym kraju wierzą, że jakoś to będzie, jakoś to się u, u, rozwiąże. Jest taka, jest, taka nadzieja, że jakoś to będzie, jakoś to się, że wszyscy jesteśmy umiarkowani, kraj taki, że niczy, nikt nie chce niczego złego, wstrząsów, poważnych problemów. Czy ja w to wierzę, w ten scenariusz? Absolutnie wierzę, ponieważ chcę w ten scenariusz wierzyć, czy on się odbędzie, zrealizowany zostanie. Też mamy duże nadzieje na to, że się odbędzie. Ale chcę też powiedzieć, że możliwość destabilizacji niestety nie tylko nie znika, a, ale z każdym tygodniem coraz bardziej zwrasta. Tak, ta destabilizacja e, e, doprowadzi w przyszłości do bardziej efektywnego e, państwa, e, socjalnego państwa, które będzie bardziej europejskim, ale ci, którzy będą brać udział w tym państwie, udział, którzy będą e, e, żyć w, w, w ramach w, w czasach tej stabilizacji, tym e, e, tym, którzy tam będą, ja nie będę zazdrościć. Tak więc zanim zacznę mówić o wielkich sukcesach, które są przed nami, a jestem przekonany, że one są, to trzeba teraz mówić, trzeba wyjaśniać stroną konfliktu, a przede wszystkim władzy, która niesie największą odpowiedzialność za to, co może się odbyć o konsekwencjach scenariusza, realizacji negatywnego scenariusza, o konieczności szukania kompromisu, bowiem w sytuacji negatywnego scenariusza nie będziemy mówić tylko o upadku ich wartości ich akcji, ale o ich bezpieczeństwie fizycznym, że w razie scenariusza negatywnego nie będziemy mówić o wsparciu. E, o, o utrzymaniu imidżu, e, wizerunku kraju, ale e, o e, zapewnieniu dostaw gazu i ropy naftowej do naszego kraju e, będzie, będzie e, kwe wisiała kwestia, kwestia życia poszczególnych ludzi. E, imidż nie będzie mieć wtedy e, żadnego znaczenia. I i wyjście, poszukiwanie pokojowego wyjścia powrót do procesu politycznego to jest główne zadanie dzisiejszego dnia. Dziękuję za uwagę.